Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was w nowym filmie na moim kanale. <laughs> Dzisiaj witam Was w sobotę. Jest to sobota, w której ja zaczynam sobie dzień samotnie, dlatego że mój mąż jest na Stadionie Narodowym. Wspominałam Wam chyba, że mąż dostał się do Wielkiego Grania na Stadion Narodowy i będzie dzisiaj grał koncert. <laughs> A ja na ten koncert jadę z moją przyjaciółką, no i e, ogólnie to jestem przerażona, bo jak widzieliście na przebitkach, pogoda jest piękna, normalnie wam mówię wam, że <laughs> jak tak to, to było ciepło, jak tak to, to zrobiło się strasznie. Mam nadzieję, że w Warszawie będzie lepiej, bo sprawdzałyśmy i niby, e, niby w Warszawie ma nie padać, dopiero gdzieś tam późno wieczorem, ale zobaczymy. Jedziemy ogólnie pociągiem, <laughs> tak, także ach, przygodo. <laughs> Ach, i przygodo. E, jedziemy pociągiem, będę Wam oczywiście nagrywać, relacjonować e, co i jak. Ja właśnie wstałam niedawno, przeraziła mnie pogoda, w ogóle to jest burza też, bo grzmiało, błyskało się, na razie leje e, i cały czas tak jest. E, I powiem Wam, że no jeszcze w dodatku muszę się dostać z domu sama na dworzec, e, bo nie mam jak to podwieźć, więc chyba po prostu zamówię taksówkę, bo, bo jak będzie tak padać, to nie chce mi się iść na żaden autobus, e, tudzież tak zwaną piotrkowską M Z-kę. A chyba, chyba po prostu zamówię taksówkę. I słuchajcie, no zaczynamy ten dzień, e, lecimy z tym dniem e, i Boże, co ja się tak zacinam, jeszcze się nie obudziłam, słuchajcie, takie, w ogóle to mówię Wam, takie chore rzeczy, jak mnie dzisiaj się w nocy śniły, to ja nie wiem, to mi się dawno nie śniły, po prostu takie historie, że ja normalnie wymiękam, jakaś normalnie science fiction e, połączone z fantazją i horrorem, nie, ja nie wiem w ogóle, ja nie wiem, czy nie będę opowiadać, bo to nie, to nie ma sensu tutaj opowiadać tego tak naprawdę, bo, bo to jest chore. <laughs> Ale, ale przez to się nie wyspałam, totalnie się nie wyspałam, mówię Wam, totalnie się nie wyspałam. Poza tym nie jestem przyzwyczajona do spania samemu, no bo jednak śpię cały czas z Piotrkiem, więc też brakowało mi kogoś gdzieś, coś, tak jakiś niepokój był, że musiałam spać sama. Ale no jakoś dałam radę, usnęłam, spałam, to mi się znowu takie chore rzeczy śniły, że po prostu nie, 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 to, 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 nie, nieważne. Dobrze, wiecie co, no ja zrobiłam sobie śniadanie. Dzisiaj śniadanie to jest w ogóle cheat, bo ja nie byłam na zakupach, za dużo nic nie, nie, nie mam w domu. Myślałam, że mam jakieś mleko roślinne, ale nie mam, więc e, owsianki też sobie nie zrobię, dlatego zrobiłam sobie, słuchajcie, tortille. Ja wiem, że to wygląda może nieźle, ale to są tortille z nutellą. <laughs> Tak, tortille na ciepło z nutellą, malinami z ogródka od mojej mamy. Więc po prostu, no, to chociaż będzie zdrowe i pyszne, bo Nutella to raczej niekoniecznie. No i słuchajcie, do tego oczywiście kubeczek z pokrzywa, moja ulubiona pokrzywa z mango. Ostatnio, wcześniej piłam melisę, a teraz piję pokrzywę z mango z Liptona. Ja wiem, że to pewnie jakieś śmieci, ale no nie wiem, no ale smakuje fajnie do śniadania. Ja będę się już chyba teraz wyłączać, zjem sobie to śniadanie, no i będę się pomału szykować, bo czternasta szesnaście mamy pociąg na Warszawę Zachodnią. No i stamtąd będziemy do Stadionu Narodowego musiały jakimś tam metrem dojechać, ale po prostu celowo jedziemy pociągiem po to, żeby mieć przygodę. <laughs> No, więc tyle. Ja Was jeszcze raz zapraszam na nowy film na moim kanale. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Mam nadzieję, że ten dzień będzie udany i zobaczymy, co będzie działo się dalej, jak to wszystko się uda. Także zapraszam Was do oglądania. Jestem, kochani. Odzywam się do Was dopiero już tutaj, jak dojechałam na dworzec, bo po prostu wcześniej, no ja się nie mogłam wyrobić i powiem Wam, że nic mi nie szło. Włosy miałam sobie kręcić, czego ja miałam nie narobić, a w ogóle to nic nie zrobiłam, podpięłam i mam to w nosie. Ale słuchajcie, make-up to tragedia, w ogóle mi nie wychodziło. No ale cóż, idę na dworzec, za piętnaście minut mamy pociąg, więc jeszcze chwila czasu jest na Warszawę Zachodnią. I, i jedziemy. <laughs> Dzień dobry, witam Was z Dworca Zachodniego. Poznajcie Madzię, która ze mną tutaj przyjechała i czekamy na tak zwaną jakąś tam K M-kę, tak? <laughs> Paniusie ze wsi przyjechały do Warszawy. I czekamy sobie na następny pociąg, już z jednego żeśmy wysiadły i teraz czekamy dalej. O, tam widać ten, no, Pałac Kultury, tak, Wielki Świat.
Wielki świat.
Wielki świat, do którego my nie przynależymy. My jesteśmy z małomiasteczkowe, jak Dawid Podsiadło. <laughs> Także jedziemy na stadion, tam jeszcze będziemy trochę czasu, podamy Piotrkowi bluzkę i będziemy dalej sobie tam planować czas. Nie wiem, co tam porobimy. Może pójdziemy coś zjeść, bo co niektórzy jedli obiad, a co niektórzy nie. Więc zobaczymy później, także odezwiemy się do Was potem. <laughs> Ty mnie znienawidzisz.
Ja nie uczestniczę w tych przebitkach.
Ty też uczestniczysz w tych przebitkach.
Nie.
Dlaczego?
Weź.
Jesteś bardzo ładną przebitką.
Jakoś myśli przejazd przez Wisłę.
Tak, tak, przejazd przez Wisłę. Takie atrakcje życiowe. A tu nakręcam jakieś beznadziejne tory. Hello. Jesteśmy już w Warszawie po ciężkich trudach i po jeździe na gapę y, S K M-ką, ale pan nam to wybaczył, bo się nie dało kupić biletu, bo coś się popsuło w tych biletomatach, a my oczywiście wsiadłyśmy w pierwsze, co jechało na stadion. No i jesteśmy teraz nad Wisłą, co nie?
Tak, jesteśmy.
Nie, nie, za... wymazało cię z tyłu. <laughs> Jesteśmy nad Wisłą, idziemy sobie pochodzić, pozwiedzać, bo jeszcze mamy troszkę czasu, idziemy coś zjeść. No i potem na koncert lecimy, już się widzieliśmy z Piotrkiem, także wszystko w jak najlepszym porządku, żyjemy w tym wielkim mieście, co nie? I zobaczymy, no, pospacerujemy, pochodzimy, coś zjemy. Jaki piękny widok, zobaczcie. Pięknie tutaj widać. Pałac Kultury, Wielkie Miasto. <laughs> Hello! <laughs> Się kręcę.
Halo P G Narodowy! Halo Warszawa, dzień dobry, witajcie! Słuchajcie, witamy was.
Po ulicy miłość hula wiatr. Wśród Patrz, poleci śliczny prawdy sens, rozwolili brak. W uliczkach pustych S O S wysyłają świat. Czekam tak, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
Publiczność! Gitarzyści! Uwaga, uwaga! Wojtek Olszak!
Yeah!
Perkusiści! Basiści! Wiecie, że to będzie coś! Gramy?
Metallica i Enter Sandman.
Dobra, pomóżcie nam i zróbcie tu jakiś totalny rozpierdziel!
No jesteśmy. Wracamy. Wyszłyśmy już ze stadionu. <laughs> Tak, to jest eksperyment. Ale nie ma, można wszystko wyciąć, Madziu. Wszystko można wyciąć. To się wytnie. Więc idziemy sobie już. Wracamy. I co? I tyle, po koncercie. Zaraz jedziemy, odjeżdżamy. Ale powiem wam, że bardzo ładnie stąd wygląda. W ogóle tutaj panorama miasta, tylko po prostu jest mgła, a ja zachrypłam. Tak się prułam na Metallice, że chyba zachrypłam, co nie? Słychać czy nie? <laughs> Dobra, lecimy. Mój makijaż, nie wiem, czy on to przetrwał. Nie mam pojęcia. Nie chcę nawet wiedzieć, jak to będzie wyglądało na komputerze. <laughs> A Macie wygląda pięknie. Nieskazitelnie. Nie to co ja. <laughs>